Powiadają, że jabłko pada niedaleko od jabłoni. I chociaż historia nieraz podważyła tę prawdę, akurat do Adelasa Blackmoore'a pasuje ona jak ulał. Syn zdrajcy wyrósł niestety na zdrajcę. Chociaż Adelas Blackmoore był poddanym króla Terenasa, a później służył w jego oddziałach, możemy przypuszczać, że korzenie jego rodziny sięgają państwa Alterac, ponieważ w niewydanej grze przygodowej Władca Klanów, którego fabuła w końcu wylądowała w książce Christie Golden o tym samym tytule, znajdujemy flagę Adelasa Blackmoore'a, która jest identyczna z flagą Alterac, czyli czarnym sokołem na pomarańczowym tle. I owy czarny sokół znajdował się również w samym herbie Adelasa. A jakby tego było mało, wiemy również, że Adelas Blackmoore miał również bliskie powiązania z dworem królewskim Alterac, a dokładnie z księciem Alidanem Perenoldem, synem niesławnego króla Perenolda, tego, który skumał się z orkami. I chociaż nie chcę ulegać stereotypom, widać tutaj jednak było, że swój ciągnął do swego, czyli syn zdrajcy do syna zdrajcy. Adelas Blackmoore był wręcz mentorem Alidena Perenolda. Więc to wszystko wskazuje, że rodowód Blackmoore'a powiązany z Alterac jest bardzo prawdopodobny. Ale o co chodziło z tą wielką zdradą jego ojca? Adelas Blackmoore był synem Adelina Blackmoore'a, który na parę lat przed wybuchem pierwszej wojny został oskarżony o zdradę, a dokładniej o sprzedaż jakiejś ważnej tajemnicy państwowej. I chociaż czyn ten dotyczył ojca, a nie syna, jak wiemy, w takich przypadkach cierpi cała rodzina. Od małego Adelas dorastał z piętnem syna zdrajcy. Słyszał to na każdym kroku. Tam, gdzie inni odnosili sukcesy, on, żeby im dorównać, musiał się starać dwa razy mocniej, dwa razy bardziej. Wiódł naprawdę ciężkie życie, ale to nie przeszkodziło mu, żeby osiągnąć sukces. Gdy wybuchła wojna z orkami, Adelas Blackmoore piął się skrupulatnie w górę, zdobywając coraz wyższe rangi. Zasłynął wśród swoich jako człowiek o niezłomnej odwadze, który prowadził śmiałe akcje, wbijając się wprost w szeregi orków i odnosząc zwycięstwo za zwycięstwem. Jednak tylko najbliżsi wiedzieli, że było to podyktowane nie tyle odwagą, co upojeniem alkoholowym, ponieważ Blackmoore jak tylko osiągnął dorosłość, a kto wie, może i wcześniej, nadużywał alkoholu. Możliwe, że było to podyktowane ciężarem owego piętna zdrajcy.
Niezależnie jednak od przyczyny, alkohol pomagał Adelinowi w walce i o dziwo nie wpływał jakoś negatywnie na przebieg tej bitwy, dlatego jak zostało wspomniane, mógł się poszczycić długą listą zwycięstw. Dlatego później po wojnie, gdy horda została rozbita i pojawił się problem, co zrobić z orkami, którzy zostali na Azeroth, Adelin mógł znowu zabłysnąć. W czasie narad władcy Przymierza zdecydowali się zamknąć orków w obozach internowania. Oczywiście byli tacy jak Gen Szarogrzywy czy Delin Proudmoore, którzy całym sercem nienawidzili orków i najchętniej wszystkich skazaliby na śmierć. Pozostali władcy nie byli w stanie zdobyć się na takie ludobójstwo czy też orkobójstwo. Dodatkowo orkowie odcięci od demonicznej magii popadli w dziwny letarg, nie chcieli już walczyć, w zasadzie nie chcieli robić nic. Chociaż zachodziło podejrzenie, że nawet gdyby ich zostawiono na otwartej przestrzeni, bez straży, bez murów, oni i tak nigdzie by się nie oddalili. Byli niczym lunatycy, ale jednak nie można było ryzykować. W każdej chwili letarg mógł się skończyć, dlatego orków należało pilnować. Postanowiono stworzyć cały kompleks obozów internowania, na czele którego postawiono weterana wojen ze Stromgardu, Danata Zgubę Trolli. Ten natomiast spośród zasłużonych żołnierzy wybrał tych, którzy mieli sprawować władzę nad poszczególnymi obozami. Dowództwo nad jednym z największych obozów przy twierdzy Durnholde powierzono właśnie Adelasowi Blackmoorowi. A w momencie, gdy horda powróciła, gdy ekspedycja przymierza paladyna Turaliona wkroczyła do Draenoru, a Danat Zguba Trolli ruszył razem z nim i zaginął po drugiej stronie, dowództwo nad wszystkimi obozami powierzono właśnie Blackmoorowi. Wydawać by się mogło, i tak wydawało się do tego momentu, że Adelas Blackmoore przez całe swoje życie chciał zmyć hańbę swojego nazwiska, chciał pozbyć się piętna zdrajcy. I tak to też wyglądało. Walczył dzielnie w szeregach, zdobywał coraz lepszą reputację, aż w końcu stał się głównodowodzącym wszystkich obozów internowania. Jednakże ta opinia o Adelasie była błędna. Adelas planował zdradę, a miało mu w tym pomóc orcze szczenię, które odnalazł w początkach wojny, porzucone na śniegu obok zwłok jego zaszlachtowanych rodziców. Adelas zabrał orka do siebie i postanowił wychować go na urodzonego gladiatora. Otóż codzienność Blackmoora nie dotyczyła tylko nadzorowania obozu. Blackmoore organizował słynne walki gladiatorów i w nich właśnie miał zabłysnąć odnaleziony ork Blackmoora. Same walki gladiatorów mogły wydawać się kontrowersyjnym pomysłem, ale król Terenas wyrażał na nie zgodę, przynajmniej do momentu, aż stosowny procent z wygranych z tych walk będzie wpływać do królewskiego skarbca. Blackmoore, chociaż wiązał wielkie nadzieje ze swoim orkiem, od początku go nienawidził i okazywał mu głównie pogardę. Pogardliwe było również imię, które mu nadał, czyli Thrall, oznaczający zniewolonego.
Plan Blackmoore'a powiódł się. Thrall pod okiem nauczycieli wyrósł na niemal niezwyciężonego gladiatora, który wygrywał walkę za walką, napełniając złotem sakwy Blackmoore'a. Jednakże to wszystko to był tylko pozór. Prawdziwy cel Blackmoore'a był inny. Oprócz walki uczył Thralla historii wojennej, strategii, technik oblężniczych, uczył go, jak zdobywać ludzkie miasta. Coś, co w przyszłości mogło się okazać niezwykle niebezpieczne, gdyby Thrall uciekł i zwrócił się przeciwko ludziom. Ale Blackmoore nie robił tego bez przyczyny. Planował zdradę, planował wykorzystać orków, stworzyć z nich swoją własną, wierną armię, za pomocą której podbije Lordaeron, a później całe przymierze, stając się wielkim królem. A tą armią orków miał dowodzić jego niezwyciężony gladiator generał, czyli Thrall. Rzeczywistość jednak okazała się inna. A wszystko to za sprawą młodej dziewczyny Tarety Foxton. Gdy Blackmoore odnalazł Thralla, Thrall był noworodkiem. Wychowanie takiego orka wykraczało poza możliwości Blackmoore'a, który nie miał doświadczenia. W tych sprawach. Dlatego oddał go na wychowanie do rodziny Foxtonów, rodziny jego pokojowego. Tam Thrall zaprzyjaźnił się z małą dziewczynką Taretą, którą zaczął traktować niczym siostrę. Ona jako jedyna okazywała mu sympatię, wręcz miłość, traktując go jako swojego brata. Gdy Taretha dorosła, została kochanką Blackmoore'a, który traktował ją bardzo przedmiotowo, jak rzecz, nie przejmując się jej uczuciami. Nieraz zaciągał ją siłą do sypialni, brutalnie traktując, o czym świadczyły siniaki na nadgarstkach. A gdy książę Arthas przybył do Durnholde na wizytację, Adelas, wiedząc, że Arthas gustuje w blondynkach, posłał do jego łoża Taretę. Na szczęście szlachetny Arthas nie skorzystał z propozycji, ale wiedząc jednak, że Blackmoore będzie niezadowolony ze starań Tarety, która nie skusiła księcia i zapewne spotka ją za to bolesna kara, pozwolił jej posiedzieć u siebie w pokoju tyle, ile ta uzna za stosowne, żeby Blackmoore był zadowolony. Chociaż gdy Thrall osiągnął wiek, kiedy już mógł przystąpić do treningu gladiatorskiego, został odłączony od Tarety. Ich znajomość się nie skończyła, wciąż utrzymywali sekretne kontakty ze sobą, aż w końcu Taretha pomogła Thrallowi uciec z niewoli i odnaleźć swoich pobratymców, ponieważ chociaż większość orków znajdowała się w obozach internowania, były grupy, np. klan Mroźnego Wilka i Wojennej Pieśni, które wciąż unikały schwytania. Tak też się stało. Thrall zdołał uciec z Durnholde, odnaleźć swoich pobratymców, odnaleźć Grommasza Piekłorycza, wielkiego bohatera orków, a później sam klan Mroźnych Wilków, gdzie Thrall dowiedział się o swojej przeszłości, o tym, że jest synem Durotana, synem wodza, a zdobywszy tą wiedzę, zapragnął iść śladami swojego rodzica, iść śladami bohaterów swojego ludu i uwolnić orków z obozów. Wspólnie z Grommaszem i byłym wodzem Hordy, Orgrimem Zgładzicielem, zaczęli wyzwalać obóz po obozie.
Niestety znajomość Thralla z Taretą, jak i pomoc, jakiej udzieliła Thrallowi, wyszła na jaw, gdy do Blackmoore'a trafiły listy, które do siebie słali. Blackmoore wpadł w szał, co skończyło się tragicznie dla Tarety. Gdy Thrall na czele orków stanął pod twierdzą Durnholde, losy twierdzy były przesądzone. Nie dość, że Thrall był wyszkolony w zdobywaniu właśnie takich miejsc, to jeszcze czas spędzony w klanie Mroźnego Wilka poświęcił na nauce ścieżek szamanizmu, a duchy żywiołów, odkrywszy w nim szlachetne serce, przybywały na jego wezwanie. Chociaż Blackmoore na każdym kroku okazywał Thrallowi antypatię, wręcz nienawiść, jeden z nauczycieli Thralla, zwany sierżantem, nauczył go, czym jest honor, czym jest miłosierdzie. I te nauki zakorzeniły się głęboko w szlachetnym sercu Thralla. Dlatego też Thrall chciał uniknąć rozlewu krwi, dał załodze Durnholde szansę na opuszczenie twierdzy, na ocalenie swych żyć. Jednak Blackmoore przekreślił to wszystko. Upity niemal do przytomności wyśmiał propozycję Thralla, rzucając mu pod nogi worek, w którym znajdowała się odcięta głowa Tarety. Wpatrując się w martwe oczy swojej przyjaciółki, swojej siostry, najbliższej osoby, tej, która jako jedyna okazywała mu sympatię przez te wszystkie lata, Thrall wpadł w szał, posyłając swoich orków wprost na Durnholde. W tym czasie Adelas Blackmoore próbował uciec z twierdzy, ale nie udało mu się to, został odnaleziony przez Thralla. Wtedy właśnie doszło do ostatecznej walki między byłym niewolnikiem a jego panem. Chociaż Adelas był pijany, zaskoczył Thralla swoimi umiejętnościami szermierczymi. Zadawał celne i pewne ciosy, ale oczywiście nie był w stanie dorównać Thrallowi. Thrall szybko rozbroił Adelasa, śmiertelnie go raniąc. W ostatnich chwilach życia Thrall w oczach swojego byłego pana dostrzegł dumę. Umierając, Blackmoore powiedział do niego, że jest dumny, że Thrall stał się dokładnie tym, czym chciał go uczynić Blackmoore. I z tymi słowami na ustach Blackmoore odszedł z tego świata. Pomimo jego haniebnego czynu Thrall nie skazał na śmierć wszystkich, wszystkich żołnierzy w Durnholde. Ci, którzy przeżyli oblężenie, mieli szansę opuścić bezpiecznie twierdzę. Gdy ostatni człowiek znalazł się poza murami, Thrall przywołał duchy żywiołów, wywołując potężną burzę i ogromne trzęsienie ziemi, które zrównały całą twierdzę z ziemią, grzebiąc Blackmoore'a pod jego gruzami. Taki był koniec Adelasa Blackmoore'a, sadysty, pijaka, syna zdrajcy, ale z drugiej strony tego, który stworzył największego bohatera orków wszechczasów, wodza nowej hordy, Thralla. Na koniec przypomnę tylko, że Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale i na Spotify, na podcastach Google'a, podcastach Apple'a. A jeśli ktoś chciałby wesprzeć mnie w moich projektach, może mi postawić symboliczną kawkę na portalu Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za każdą filiżaneczkę, kubeczek serca Wam dziękuję. Do usłyszenia następnym razem.
No, tatuś już kończy. No idziesz na chwilkę do pokoju, dobrze? No, Badziu, na 3 minutki. 3 minutki. Już, już, sekundkę, zaraz tatuś kończy.